Witajcie kochani, z tej strony Kacpi and Bricks. Dawno nie nagrywałem nic ciekawego o klockach Lego. Jednak dziś nadarzyła się specjalna okazja. Udało mi się odwiedzić świetne wydarzenie, jakim jest Klocki Fest dwa tysiące dwadzieścia pięć w Kielcach. Wiedziałem, że będzie dobrze, ale nie spodziewałem się aż tylu atrakcji. Mogłem przywitać się z wieloma Lego tuberami i posłuchać, co zamierzają robić w najbliższym czasie. Udało mi się zdobyć też sporo autografów. Najważniejszą rzecz to możliwość wzięcia udziału w warsztatach z Maćkiem i Klocki. Wszystkim bardzo je polecam. Co prawda już dawno nie ma na nie miejsc, ale mówię to, bo kto to wie, bo kto wie, może w niedalekiej przyszłości Maciek znów będzie coś takiego organizował. Dużo się nauczyłem, otrzymałem mnóstwo gadżetów, ale co najlepsze, mogłem osobiście porozmawiać z Maćkiem i Klocki. Jest jeszcze fajniejszy niż na kanale. Serio! To on zainspirował mnie do pracy nad tym kanałem. Od dziś biorę się do roboty. W strefie klocków kupiłem cztery mystery boxy od Maćka, Maćka i Klocki. Cena trzydzieści złotych. Wydają się bardzo atrakcyjne. Możecie je kupić na stoisku oznaczonym jego charakterystyczną grafiką. Na stoisku jest też sporo świetnych zestawów, no ale do rzeczy. Czas na opening pierwszego z czterech mystery boxów od Maćka. Pudełko jest bardzo ładne, estetyczne, ciekawe, co w nim znajdziemy. Wiem, że na pewno naklejki oraz gwarantowane zwierzę. Ale co jeszcze?
No.
No to zaczynamy nasz opening. Uuu. Z-, proszę zobaczyć, co tu mamy. Pierwsze, co jest, znajduje się w, w Mystery Boxie, są to ak-, akcesoria w formie kostiumu. Strój marchewki i strój królika. Proszę. Tutaj, y, są bardziej drogocenne, czyli, czyli świeca, y, roślinka jakaś i łańcuchy. Jako figurka jest zwykły, prosty Kai z serii Dragons Rising. O, z, mie-, z mieczem, co i tak nic nie poprawia.
Mamy i ostatni, przedostatnią rzeczą są, jest króliczek, Steve Lava Chicken i trzy marchewki. Jest też ważniejsza rzecz, czyli autograf od Ma- autografy od Maćka i Klocki. Taki znak, o, też taki. Tutaj Maciek zwykły, Maciek duch, naklejka kiedy piekła, naklejka Maciek dinozaur, naklej, naklejka Maciek cowboy, naklejka Maciek kucharz, naklejka Maciek Wiedźmin, naklejka Maciek Indiana Jones, naklejka Maciek i Klocki Ninja i naklejka Maciek i Klocki Ice Climber. No i to by było na tyle. Yy, niedługo zrobię kolejne, kolejny opening z mystery boxów, więc, czeka, więc yy, warto na nie zaczekać, bo możliwe jest wydropienie dużego zwierzaka. Do zobaczenia!